Cześć, witajcie na Grand Prix Kataru. Tak jak mówiłem, my tutaj nie jedziemy na żadne zwycięstwo, nie walczymy o żadne punkty, to jest po prostu, żeby przejechać ten wyścig i walczyć od następnych weekendów. Nie chciałem tutaj marnować, wiem, że ten nasz samochód nie jest tak super dostosowany na ten tor, a wydaje mi się, że będziemy mieć mocniejszy silnik na te tory na koniec sezonu, gdzie są dłuższe, proste, więc tam powinniśmy dopiero walczyć o cokolwiek, a tutaj to tak na razie tylko troszkę. <laughs> No dobra, więc lecimy. Mamy Grand Prix Kataru.
Here on the outskirts of Doha, we're about to get going here in Qatar.
Coś mi się wydaje, że to będzie parę minutowy odcinek, bo ja to tylko będę przewijał. No chyba że będzie coś się działo, ale wątpię.
It's lights out and away we go.
No mam średnią agresję, mam nacisk na tempo, nie chcemy tu nic zepsuć, żadnych części uszkodzić. O! Zakręt numer 1.
Now what's happened with Gasly there?
Już coś się stało. Gasly, on chyba gdzieś tam z samego początku startował, nie? A nie widziałem powtórki, ale dobra. I co? Oni pojechali, nie było żadnej flagi, a nic, taka stara teraz jest? A nie, to wyprzedzenie.
Now this was at turn 3. It's there for the taking.
Gasly Magnussen. <laughs> Brak kar. No już sporo tu tracimy. Ale my oszczędzamy opony. Piastri, pościsk, Piastri. O! Jestem ciekawy. No widać, że tu kierowcy tak <laughs> słabo jeszcze. Uszkodzili pewnie, no bardzo dużo można tu właśnie bardzo uszkodzić opony, więc trzeba uważać, dlatego ja jadę dość bezpiecznie. Ważne było dobre ustawienie i poznanie toru.
Nie mówię, że to da nam jakiekolwiek punkty, ale może chociaż nie będziemy na samym końcu. Ale to się okaże, zobaczymy. Gasly za nami. O, wyprzedził Bottasa w końcu. Ale nie jest taki dobry. Piastri musiał się już zatrzymać. Bottasowi trochę się grzeją opony.
Box, box. Copy, box.
Piastri ma dość zużyte opony. O, tu Piastri widzę, że coś... Jakiś też wypadek gdzieś niby był.
Something's happened. Looks like the Alpine.
Albon jak wysoko w ogóle. No już Pourchaire wyprzedzony przez Verstappena. Bottas też zostanie, bo dopiero połowa wyścigu. Więc na pewno zostanie wyprzedzony.
Bottas już zaraz nawet zostanie <laughs> wyprzedzony. Ale duża strata, ogromna, 20 coś sekund. Bottasa. O, Porsche jakiś problem podczas pitu. No co, jedziemy do końca. Piastri trochę gorszy opony, ale raczej Bottas go nie dogoni z tym silnikiem. Dość zużytym. Więc tak jak mówiłem, to jest do przejechania wyścig. O, jeszcze tu jesteśmy wyprzedzani przez szybszych, to... Więc tak, to Grand Prix nie było pisane, żeby zdobywać na nim punkty i tak jak mówię, w następnym będziemy tutaj chcieli trochę się odbić. Zobaczymy, jak wyjdzie. Czy faktycznie te upgrade'y i nowy silnik pozwolą Bottasowi zdobyć punkty, bo Teo to wnoszę, że nic nie zdobędzie, ale mogę się mylić. Dobra, 3 kółka do końca. O, jeszcze poślizg.
Max Verstappen over the finish line and today's winner.
Okay, that will be the checkered flag.
We need to regroup and find something.
No dobra. Tak jak mówiłem, to wszystko do przejechania.
Max Verstappen.
Tylko było. No i lecimy dalej w weekendach, gdzie chcemy powalczyć o to, żeby się utrzymać w tym zespole. Mam nadzieję, że mnie utrzymam. Jeżeli nie, gdzie musieli się rozstać, no i chyba <laughs> będę musiał zrestartować tę karierę.
Bo wiem teraz, które decyzje były złe w trakcie rozwoju bolidu. Ale o tym już więcej w następnym odcinku. Także dzięki za dziś i zapraszam na Grand Prix USA ze sprintem. Cześć!